Zmieniając szybko temat, Kamil, kurwa, nigdy w życiu nie widziałem tego splash arta, ale on jest obrzydliwy.
Ale o co wam chodzi? Drugi raz tym gram i od razu mnie obrażają. No dobra. Siema, sponsorem tego filmiku jest Opera G X, czyli pierwsza przeglądarka dla graczy. I ogółem sobie już od kilku dni z niej korzystam i no, kilka rzeczy robi robotę. Po pierwsze, to macie tu, patrzcie, G X Corner, kącik G X po naszemu i to jest taka, wiecie, jakby gazetka o grach, ale bez kupowania gazetki o grach. I możecie sobie tu na przykład nadchodzące premiery przejrzeć, bezpłatne gierki do wzięcia za frajer, jakieś okazje, żeby Dark Soulsy trzy kupić za pół darmo, to jest w ogóle, nie wiem, albo jakieś tu aktualności. Wszystko w jednym miejscu, takie skondensowane, to na plus. Kolejne ważne macie tutaj, G X Control się nazywa. To jest taka seria funkcji, co przyspiesza wam działanie komputerka, jak macie przeglądarkę w tle włączoną. Bo na przykład możecie sobie tutaj wyłączyć karty, co najwięcej wydajności zżerają. Wyłączymy taktycznie. Czajcie, dwieście pięćdziesiąt mega ramu za darmo. Hello. Albo za pomocą takich epickich suwaczków, jak tu macie, stawić ograniczenie zużycia ramu, albo C P U, żebyście mogli sobie odpalić i przeglądarkę, i cyberpunka w tym samym momencie. Przez okres, jak korzystałem z tej przeglądarki, to najbardziej chyba siadła mi ta funkcja. Wbudowane takie po prostu karty. Patrzcie, na jakiej zasadzie. Klikam raz i to mi się pojawia tak elegancko. Nie muszę nic więcej robić. Wszystko w jednym oknie. Z instanta mogę napisać na przykład miłego wieczoru. Niech wiedzą, że miły wieczór jest posiadany. A dla osób, co na Twitchu lubią się przesiadywać, to tu macie takie fajne. Taki sidebar z listą followowanych streamerów i szybką opcją sprawdzenia, kto jest odpalony. Mogę też odpalić w ten sam sposób Discorda. Nic nie muszę pobierać, wszystko w jednym miejscu. A jak chcecie być na bieżąco z tą przeglądarką, to tutaj macie elegancki serwer Opera G X, oficjalny, nieoszukany. I tak jeszcze na koniec, bo ktoś mi się zaraz zepnie, że o, design słaby, kosmos. Nie lubię kosmosu, ja jestem przyziemny chłopak. To ja ci powiem tak, klikasz tutaj, no i zmieniasz jednym klikiem w coś takiego. No i elegancko jest, już chyba wszystkim się podoba. A dla osób, co operkę rzeczywiście pobiorą i napiszą w komentarzu operka jest posiadana, mogę zaoferować serduszko pod komentarzem i pełną messę. Linki macie w opisie i miłego oglądania. Ej, może Singed na topie pod testing, dobra.
Talon, talon, talon.
Na topie Talon? Nie no, Singed chomik. Ja se schomikuję enemy kille chyba.
Mają warda tam. Idziemy, idziemy naokoło, idziemy naokoło, idziemy
Nawrotka, nawrotka, nawrotka. No ja pierdolę.
To są takie tryhardy. Takie tryhardy to są.
Jebać kurwa bytom.
Ty, Sin na topie. <laughs> To niezła ciekawostka. Ała! Ała!
Kurwa, bo cię Kamil, pamiętaj o tej mechanice, że jak wrzucisz kogoś w swoją planę, to stuna dostaje.
Ała! Ta, do cipy swojej.
Pamiętaj tą mechanikę, że jak umierasz, to masz szary ekran.
Pamiętaj taką mechanikę, że jak coś jeszcze powiesz, to bana dostajesz na tym serwerze.
Kamil, przetrwaj. Ja tu jestem.
O nie, flasha, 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 no po to. Siema, hejterze. Nie ksuj. No i zajebiście, wychodzę z gry.
O, jak ja umarłem?
Nie, pytanie jest, jakie tego nie wziąłem właśnie.
Uuu, rakieta. Ta rakieta!
Ta rakieta!
Ta rakieta! Laski tańczą na rakietach.
Nie, Kenny jest tak broken czempionem.
Kenny!
Kenny! Kenny!
Kenny!
Kenny!
Dla junglera. Oboje zginiemy.
No trochę tak.
No dobra, to
Ta rakieta?
Ten żuk! Nie mogę, nie mogę, nie, <laughs> nie. Jestem zły.
Leci turcik, turcik leci. A Dostań, dostań,
Tu? trafi.
Ta rakieta, ta rakieta!
Ta rakieta!
Dobra, chyba zabijesz, prawda?
A już but palę.
Ty miałeś wyłączone?
No.
Dobra, chyba Dżukę.
Ale wściekła ta M F.
Co jest?
Koksu, ja cię zostawiam sobie.
Okej.
Kennen cofnął?
Nie, jeszcze siedzi cały czas.
Tutaj, tutaj leci rakieta. Zostawcie go tak.
Ta rakieta!
Ta rakieta?
Ku, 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 ku. Ok. O, Dżuket. No to taki, wygrywasz. Masz mocniejsze.
Ej, chce ktoś iść Gragasem? I piknie Trundla? Dajcie Trundla. Ej, Kuba, chcesz Gragasa na supporta?
Nie, nie mam nawet Gragasa.
Dawaj. Masz, masz na pewno. Kuba, musisz mieć. To jest main talon ogólnie.
No tak z pół miliona ma.
A ja sobie tak na wyjebaniu gram na niego, dobra, essa. A, niezły main.
Siema, to ja, Guadalupe.
Zostaw, zostaw te klipy! Zostaw je!
Jedzie dzielnicowy.
Ja pierdolę.
W dupę, bo
Nie koksu, kurwa.
No
Sztuczka na kacie z szóstym levelem? Chyba broken ta sztuczka. Talon jest nie do zabicia.
Ja nie mam kiksów, co ja taki wolny? Dobra, czas wytoczyć beczkę. O kurwa.
Do końca, do końca, do końca. Koksu, zrób coś. R K, R K, R K, R K, flash R K.
Nie mamy.
Jakie masz E? Aha.
Zajebiście.
Podejdź koksu do mnie.
Więc? A mogę iść.
Możesz przejść dla fana? O, dobrze, Werkos. Jeszcze znak zapytania, nie wiem. Peszo lopata, powiem ci tyle. Chuj ci do... Dobra robota. Nie. O, koksu!
Kurwa, kto to zrobił?
Widzicie, jaki to jest kurwa tryhard? Dobra, żyję.
No, dajcie, nie, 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 zróbcie.
Dobra, dzięki za grę.
Takowałem się dwadzieścia minut, żeby to poddać.
Ile miejsc tak koksu?
Ponad trzysta.
Ale to zazwyczaj tak w piętnaście minut się nabija chyba, nie?
No zazwyczaj to moja drużyna nie przegrywa się nie wpierdala cztery v pięć co chwilę.
Boku no Hero Academia nowe zaraz.
Za ile?
Nie wiem.
Co?
Za...
Nie wiem.
<laughs>
Zobaczcie na to, guys. Ryszard i Morfeusz.
Morfeuszu, zamieniłem się w ogórka! Dziadku Ryszardzie, dziadku Ryszardzie, czemu jesteś ogórkiem? A, to jesteś śmieszniejszy gówno, jaki słyszałem! Jestem ogórkiem! Ogórek Ryszard! Morfeusz, jestem ogórkiem Ryszardem! Dobra, Nasus jest tak broken pod ten max E, to jest taki nudziarz, że on to jest max E.
No i w farmie dajesz sobie... Aj.
Chłop, co ma siedemdziesiąt osiem creepów w tej minucie, coś mówi. Antek.
Gram jeden na dwóch, to nie jest moja wina.
Ja, jeden na dwóch, Antek, to ty masz w swojej głowie chyba, kurwa, naprawdę.
Nieśmieszne.
O kurwa. Dobra, gonię Sylasa. Koksu, penta! Dawaj, pomogę ci. Czekaj, czekaj, ja go mam, ja go mam, spokojnie, koksiarz.
O, tu jest penta, tu jest penta.
A teraz to dżukuję i go ściągam.
penta.
No i jest to
penta, penta, lol. Unofficial, unofficial penta.
Unofficial penta, dawaj, koksu.
Tankuj.
Tankuję. Dla fana.
Tankuj dalej.
Beczkę! Let's fucking go!
Solo penta, solo penta.
Wbijamy się, nie? Wbijamy się, wbijamy się.
Oj, za wcześnie to zrobiłem.
Nice.
Esa. Dobra, kończcie, kończcie to, kończcie!
Kończcie,
kończcie! No, skończ, Kamil, skończ to!
X P K! X P K!
X P K!
Holy shit! Holy shit! X P K!
Dobra, zero ganków na każdej linii, która mi nie pomogła. Dobra, Bartek, dostaniesz ganka, zachęci. <laughs> O, Anterias też dostanie ganka.
Dzięki, staram się.
Ale szanuję kobiety, nie dostanie, bo ma kiepski nick.
Wiesz, Kamil, co do ciebie będzie mówić dziekan, jak będziesz kończył studia?
Co takiego?
Przygotuj się do stażu. Wiecie, co mówi, kurwa, do was medyk, jak macie podejrzenie koronawirusa? Przygotuj się do wymazu.
Kurwa, Domin, ty mogłeś, mogłeś zbudować jakikolwiek item, kurwa.
Zamknij ten łeb, kurwa, zaj- zajmij się sobą.
Jumu mogłeś zbudować.
Jumu to kurwa mogę, wiesz, się zająć w nocy.
Co?
You mum.
Ja pierdolę.
Ja nie wiem, zapomnijmy o tym. Szon.
Kręcie, kręcie! Mam go. Jeden, drugi, trzeci, kurwa. Z dwóch dobrych w tym albumie. Co jest? Hej, potem... Ej, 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 cicho, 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 cicho. Ani kroku. Nie wiedzą, nie wiedzą, nie wiedzą.
Czemu mimo, że oni wiedzieli, to chłop zdecydował się stać w miejscu?
Po czym stwierdzasz, że wiedzieli?
No bo Gangplank napisał Q E Q.
Dobra, czas zapostować klasyka. Q trafione, palec na flashu chilluje lufę. Wystarczy setny raz z rzędu zrobić setupa. Z Queensek, kolejny kill za frajer. Jazda. Nie no, kurwa!